Witam, tu Łukasz, gramy w Nioh dwa i lecimy dalej z tematem, więc miłego oglądania. Ostatnio jak tu się wałęsałem bez nagrywania, to odkryłem takie coś, takie źródełko. To była taka ściana, użyłem y, gestu tego i udało mi się otworzyć tutaj źródełko. Czasami się przydaje, bo można sobie usiąść i nam powolutku leci H P do przodu. Gdzie ja miałem iść? Tu chyba, tam, tam do góry, tak. Tu musimy się dostać tutaj, o. To jest ciekawe miejsce. A żeby się dostać, to musimy sobie zeskoczyć i wskoczyć, o. O. I świetnie. Jakieś siekiery zdobyliśmy. Otworzymy od razu to przejście, może się przydać. A co za siekiery dostałem? Co tu za siekiery mam? O, dwunasty poziom. To się na pewno przydadzą. Dobra, e, łuk jeszcze tam był. E, wyposaż, tak. No i dobra. Tam jakiś demon, to idziemy zobaczyć. Hmm. Jest skrzynia. Gdzie tu jest? O, tam łazi. A, ten. Nie, nie, nie za fajny gość. Muszę używać tego, on to robi rozprysku, tylko muszę się tego nauczyć robić jeszcze. No to jest mega skuteczne. Ach, jakoś tak dziwnie zrobiłem.
No, jak się dziwnie zachowuje. <laughs> Ale dobra, dobra, to dobra. Z młotem. Ten z tym mieczem jest taki wredniejszy, mi się, mi się wydaje bynajmniej. Może już go mamy? Jeszcze braknie nam troszkę. Jeszcze troszkę braknie. O, mamy go. Mamy go, zdobywamy rdzeń duszy. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie.
聞いてねえぞ。ここには誰もいねえはずじゃ。
Zobaczymy, co w skrzyni, może coś ciekawego. Jakaś zbroja. Ronina. Ta Ronina chyba nie jest taka zła, ja mam chyba kask. Naparstnik jest, ten na, napierstnik jest fajniejszy, no dobra. Założymy. Spodnie są trochę gorsze, ale będziemy fajnie może wyglądać. Yy, wszystko mamy. Ustaw jako skrót, tu też weźmiemy, użyjemy. Yy, przydałby rękawice zbójcy mogą być, dobra. Trzymamy Ronina. Aż nie będziemy szukać. No ale to może być, być nawet niezły zestaw, dobra. Jak na teraz może być. Nawet nieźle się prezentuje. No i dobra, tu by było tyle. No i tyle chyba. Z tego całego tutaj szukania. No trzeba z tej kontroli rozprysku, rozbryzgu korzystać, bo to jednak jest skuteczne na wszystkie rodzaje tych potworów. Dobra, tu jedno zrobiliśmy. Boss też już wiem, gdzie jest boss. Yy, weszłem do niego na chwilę, oczywiście dostałem bęcki. Boss jest tutaj, po drabince do góry i tam są takie drzwi. I tam jest boss, ale na razie nie będziemy z nim walczyć, bo to będzie raczej, raczej długa droga. Yy, aha, mamy ten... Nie, nie, nie.
Nie, nie. Yy, yy. Chciałbym ten... Aha, bo ja nie mam tego. Nie mam ducha opiekuńczego, bo właśnie do tego... U tego bossa. A to od razu pójdę do bossa, to pokażę, jak on tam wygląda. Ten typek. To straciłem tutaj właśnie. Tu jest boss. Myślę, że będzie ciężka przeprawa z nim. On raczej do za fajnych nie należy. No i właśnie ta kontrola rozbryzgu. Trzeba to cały czas robić. Jest diabelnie skuteczne, jak widać, i na bossów, i na przeciwników. No tu są chyba te słupy. Po coś, zaraz zobaczymy, po co może on rozwali. O! O, jednak dostaje jakieś obrażenia. Się przydają te słupy. O, oberwał. O, dobrze ci tak. O, teraz oczywiście. O, no przynajmniej dostał. Muzyczka fajna. No ale kontrola jest. Jak, do, jak się uda dobrze skontrować, to, to można mu przywalić. By było śmiesznie, jakbym go teraz pokonał. No nie, no. Raczej się nie zapowiada. A chyba go nie, nie ma się opła- nie opłaca się w ogóle go atakować. Tak w takim starciu, bo on zadaje za szyb- za dużo obrażenia takie.
Gdybym miał jeszcze ducha opiekuńczego, to może bym mu przywalił, ale już, a nie, pół życia mu praktycznie zjechałem. To jest nieźle. Nie lubi wody na pewno. Tak to wygląda. To, ten wkurzający jest taki... Te, o, najgorzej te wiry. I ten obszarowy też jest taki... On jest szybki strasznie, nie, nie wolno do niego za bardzo podchodzić. Bo strasznie szybki jest gnój. O! Duch opiekuńczy mi się przydał, ale no nie mam... Nie zdążę naładować go nawet. No to wygląda, no ale spróbujemy już. Nad wyraz dobrze idzie nawet z nim walka, ale... Ale ciężka sprawa. Muzyczka gra, gra ta ta. A on się tu pastwi nade mną. Ten potwór. Ale nie traci do końca staminy. Ciężka sprawa, ciężka. Mógłby... Mógłbym go tak wytrącić, ale coś, coś nie bardzo. Mi się wydaje, może mam za słabe przełamanie. Albo go za mało tam, ale nie chcę do niego podchodzić, bo zaraz trach, trach i będzie po mnie.
A lepiej nie być chciwym. Tutaj z nim walka jest ciekawa, no zobaczymy. Dużo nie brakuje, mógłbym go pokonać, by było już fajnie. A tam w sumie w planszy już większość zrobiliśmy. A przedmioty to i tak lepsze zawsze można zdobyć. Zbroję mamy. Ciekawą nawet. Ach, nie trafiłem go. Muszę staminę zostawiać na sam koniec, bo, bo lipa będzie. Będzie lipa i tyle. Jak mnie dopadnie takiej szarży swojej. Dobra, więcej nie. I uciekamy teraz. Już mamy. Kurde, może go pokonamy, nie? Jest duża szansa, żeby dziada pokonać. Dam jeszcze na ten. Na wodę. Zobaczymy. Będzie może szansa. Jest duża. Nie mamy ducha opiekuńczego, ale... Jeszcze wody dawaj. Kurde, no jeszcze chwilę. No za chciwy jestem, za chciwy. Zginę przez tą głupotę swoją.
Zginę przez to. Mam cię, mam cię! Jest! Pokonałem go! Ginie. Ginie, wspaniale jest. Niesamowite. A poszłem tylko sobie powalczyć. Niesamowite. Bardzo fajnie. Drugi boss pokonany. Świetnie. Świetnie nam poszło. Idziemy naprzód oczywiście. Tak.
おい待て、そこまで。落ち着けって。詳しい話はここを離れてからだ。おっと、腹ごしらえでもしながらでどうだ。うん。というわけで、こいつは敵じゃないってことだ。
で、あやかしまで引き連れて何がしたいの？
俺が？俺はな、大空に輝くでっかいお天道様になるんだ。
とんだやましね。
要は誰にも負けんほど偉くなってやるってことだ。
私は一匹でも多くあやかしを借りたい。それだけ。
ちょっと待て、仲間になるのが嫌なら、ここは藤吉郎流。
どいて。
銭を払う。雇われてくれ。
こんなはした金で？
え？
とんだ勘違いね。今度会ったらあいつは殺すから。
おい、ちょっと。
No i dobra. Coś tam pozdobywaliśmy. Mamy też tutaj rdzeń. Dostrój rdzeń duszy. Dostroimy oczywiście. Którego bierzemy tego? Mazuki. Ten jest słaby, ten jest lepszy tego. Wiemy tego oczywiście. To jest czternaście, piętnaście. I tego mamy, Jodzi. No to tak zostawimy go na razie. Dojo to później sobie zrobimy. Może tak przy okazji. I teraz mamy tak, mamy tutaj poboczne, to tak nie bardzo nas interesują w ogóle, chyba że coś ciekawego będzie do, do zdobycia. Ale tu nie ma nic ciekawego. Zadania główne nas najbardziej interesują. Tu są poboczne, to jest zadanie główne. Lecimy na główne. Góra Sagi. Dobra. Johnny jest z nami.
ひどいありさまだな。そこら中壊されてる。辺りには。
No dobra. I się tutaj ładnie zamykamy. W świątyni. Mm, zaawansujemy sobie. Umiejętność. Tak, toporki były świetne. Toporki były świetne naprawdę. Zrobiły robotę. Yy. Dobra, potwierdzamy wszystko. Yy, zobaczymy, czy zdobyliśmy coś ciekawego. Cudów tu nie ma. Chociaż topory są chyba lepsze. I to. Wyposaż. Oczywiście glewi już dawno nie używałem. Jaki ja mam toporki? dwunasty poziom, a to jest trzynasty. O. To oczywiście, że wyposażymy. I ze zbroi nocnego łupieżcy. Może i by były lepsze. Założymy. I dobra, z tego miejsca byśmy się żegnali. Trzymajcie się cieplutko, do następnego razu. Cześć!